No to przed nami świat B sześć. Ich.
Gdy udaje ci się wykonać jedno z moich zadań, czy nie czujesz przyjemności z odkrycia właściwego porządku rzeczy? To właśnie iskra Elohima, którą nosisz w sobie. Tworzenie porządku z chaosu. W nim objawia się prawdziwe znaczenie sigili.
No ciekawe stwierdzenie. Terminal był tym razem spokojny. Coś tu... O! Wiadro. No to... No, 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 no. Wykorzystajmy je tu. Dobrze. Udałem się na sam kraj nieznanego świata. Dobrze. No to co? Czas, czas do roboty. Trzy sigile tylko. Żadnej gwiazdki. Czyżby zapowiadało się trudno? Zobaczymy. Dobra. Otwieram wszystko, co się da. Na początek, o. Ale to się da otworzyć? Da. Okej. To następny łącznik. Czyli śmigamy stąd, ale gdzie? Tu mamy łącznik. Aha, aha. Porzućmy go tu. To już możemy sobie chyba zabrać stąd. Przynajmniej w teorii. A, tu nie z tego nie będzie, tak? Tak. Ciebie już dużo dalej nie przesunę. Zatem... Zatem...
Co teraz? Się można pogubić. No dobrze, teraz trzeba się dostać jakoś tam. Tu jest, mamy jeszcze dwa. Aha. Może jednak tędy trzeba? Nie, chyba. Dobra. Aha. Jakoś. Trzeba tu. Dobra, tu go widać. Tu go widać. I tu mamy jeszcze jeden. Tu widać, a tu? Tu nie widać. A tu widać? Teraz. Dobrze. No i tym sposobem zdobyliśmy żółte T. Do jakiegoś siłacza. To można gdzieś otworzy się coś? Tak, dobrze. I tędy pryśniemy. A tu drabinkę jeszcze mamy. No, drabinka jest potrzebna, jeżeli będziecie próbować rozwiązywać, a znaczy rozwiązywać, przechodzić grę, przynajmniej ten, a, tą lokację w sposób zręcznościowy, bez rozwiązywania zagadek. No ale na tym kończymy i następny Sigi w następnym filmie.